Dzień dobry Państwu. Sześć miesięcy chaosu, złej zmiany, sześć miesięcy, kiedy tego rządu tak naprawdę nie było. Mieliśmy wielkie obietnice w kampanii wyborczej, a okazało się, że ta teczka z projektami ustaw jest zupełnie pusta. Rząd chaosu, złej zmiany, agresywnego traktowania opozycji, niszczenia Trybunału Konstytucyjnego, niezależności instytucji. Dzisiaj podsumujemy te najważniejsze rzeczy. Państwo też otrzymacie od nas przygotowany dokument, ocenę tych sześciu miesięcy, bardzo taką dokładną.
Szanowni Państwo, kilka dni temu wszyscy byliśmy świadkami dziesięciogodzinnej medialnej nagonki na poprzedni rząd. Mieliśmy do czynienia z potokiem półprawd, kłamstw, nieścisłości czy pomówień, nie opartych na żadnych dowodach, na żadnym dokumencie. Platforma Obywatelska przygotowała dokument, który otrzymacie Państwo i opinia publiczna będzie mogła się z nim zapoznać. To jest bilans rządów Beaty Szydło i Prawa i Sprawiedliwości z ostatnich sześciu miesięcy. Na pięćdziesięciu ośmiu stronach zawarliśmy w poszczególnych działach, rozdziałach na każdej stronie dokonania w cudzysłowie rządu Beaty Szydło. W tej chwili w skrócie przedstawimy Państwu główne nasze uwagi do rządu Beaty Szydło w ostatnich sześciu miesiącach, a później, jak powiedziałem, ten dokument będzie zawieszony na stronach Platformy Obywatelskiej. Każdy będzie mógł się do niego odnieść, także pani premier Beata Szydło, także ministrowie, tak jak powinno robić się to w poważnej demokracji.
Zaczniemy od bezpieczeństwa. Czystki w służbach, te zapowiedzi, które miały pokazać, że Polska będzie bezpieczna, że jesteśmy przed szczytem NATO, że go przygotowujemy, że jesteśmy wpisani w dobrą współpracę sojuszniczą na wszystkich poziomach, że jesteśmy skutecznie chronieni przed atakami terrorystycznymi. Dzisiaj widać, że i w kontekście szczytu NATO i Światowych Dni Młodzieży jest wielkie niebezpieczeństwo po czystkach, które dokonano w służbach. Sytuacja jest gorsza niż jeszcze pół roku temu, kiedy służby były przygotowane, a plan pracy operacyjny gotowy do tych wielkich wydarzeń. Kwestia złej zmiany w policji, powołanie komendanta Maja, potem najdłuższy wakat, który dotyczył komendanta głównego policji, pokazuje ten chaos w instytucji, która powinna być ostoją i fundamentem poczucia bezpieczeństwa Polaków, czyli w policji. Mariusz Kamiński, wszystkie jego aktywności, powrót jego do życia publicznego pokazuje, jak polityka może wyglądać, wykorzystując właśnie znajomości i przyjaźnie, a nie to, co jest najważniejsze, czyli rację stanu i poczucie bezpieczeństwa obywateli. Wreszcie polityka zagraniczna to też część i fundament poczucia bezpieczeństwa. Szukanie sojuszników w Londynie jest symbolem osierocenia polskiej polityki zagranicznej. Szukamy sojuszników wśród tych, którzy zastanawiają się nad opuszczeniem Unii Europejskiej. Polska pozycja w Unii Europejskiej, ale także w ogóle w wolnym świecie jest najgorsza od dwudziestu sześciu lat. Przez rządy PiSu jest degradowana i to jest proces, który jest stały i nie widać tutaj szansy na, na jego poprawienie, na zmianę tej, tej sytuacji. W Europie trzeba szukać partnerów, przyjaciół, a nie wrogów, przeciwników czy konkurentów. O Antonim Macierewiczu można dużo, będziemy osobne odsłony dokonywać i opisywać jego aktywności. To, co zdarzyło się w polskim parlamencie przy okazji tak zwanego audytu, kompromituje nie tylko jego samego, ale także jego współpracowników i całe spojrzenie tego rządu na polską armię, na poczucie polskiego bezpieczeństwa, wreszcie także na naszych partnerów w NATO. Problem polega na tym, że przez długie miesiące kampanii wyborczej, pamiętacie Państwo, Antoni Macierewicz był chowany i przez Jarosława Kaczyńskiego, później także przez panią Beatę Szydło. Wręcz organizowano konferencje prasowe, gdzie mówiono, że Antoni Macierewicz nie będzie ministrem obrony narodowej. To wszystko jest taką właśnie takim przykładem kłamstw kampanii wyborczej i tego, jak dzisiaj wygląda Polska pod rządami PiS. Antoni Macierewicz jest absolutnie takim klasycznym przykładem kompromitacji i wstydu ostatnich sześciu miesięcy.
Efekt złej zmiany czy tego chaosu wprowadzanego w Polsce także odbija się na gospodarce. Tą złą twarzą gospodarczą dzisiaj jest minister Szałamacha. Agencja Moody's nam nie obniżyła ratingu, a tylko dała ocenę i perspektywę negatywną na przyszłość. To już mu wystarcza. To jest pokaz ambicji ministra finansów. A drugą twarzą gospodarczą tego rządu, taką ekspercką, jest wicepremier Morawiecki, który ciekawie zarysował cele polskiej gospodarki w przyszłości, ale nie pokazał przez całe pół roku ani jednego narzędzia operacyjnego, jak do tych celów dojść. Do dzisiaj tak zwany plan Morawieckiego to są slajdy w PowerPoincie i żadnego efektu w postaci jakiegokolwiek projektu ustawy czy propozycji programowej, która byłaby realizowana przez rząd. A w międzyczasie gospodarka otrzymała silne ciosy od rządzących. Już w styczniu agencja Standard and Poor's obniżyła w Polsce rating. Ostatnio kolejna agencja pokazała negatywną ocenę przyszłości, wskazując na zagrożenia, które przed rządem Prawa i Sprawiedliwości stoją. Jeżeli nie będzie zmiany polityki, nie będzie zmiany kursu gospodarczego, to ta ocena za pół roku także będzie negatywna, a ona wpływa także na ocenę samorządów, bo samorządy w Polsce, między innymi Warszawa i Poznań, otrzymały z agencji Moody's także perspektywę negatywną, bo są oceniane tak jak rząd. Niestety dla tych samorządów. W ostatnich dniach Międzynarodowy Fundusz Walutowy także pokazał rządowi żółtą kartkę, mówiąc, że jeżeli nie zmieni swojej polityki gospodarczej, to także będą kłopoty w, we wzroście gospodarczym. Kolejnym dowodem tej złej zmiany w gospodarce to oczywiście wzrost naszego zadłużenia i kosztów obsługi tego zadłużenia, ponieważ polskie obligacje skarbowe dzisiaj notują coraz wyższe oprocentowanie, bo staliśmy się mniej wiarygodni. I ostatni element, który pokazuje odpływ inwestycji kapitału z Polski. To sto dziesięć miliardów złotych odpłynęło z polskiej giełdy w Warszawie od momentu, kiedy władzę w Polsce przejęło Prawo i Sprawiedliwość. To, co w nas uderza wszystkich, to oczywiście osłabienie złotówki, bo słaby złoty to większe ceny na produkowane za granicą towary sprowadzane do Polski, a także usługi, które kupujemy za granicą. To są rzeczy, które uderzają w nas wszystkich. To jest efekt złej zmiany. W międzyczasie oczywiście uderzono także we własność rolników, a także Polaków, którzy mają ziemię rolną czy ziemię leśną i pod płaszczykiem ochrony przed zakupem przez obcokrajowców polskiej ziemi zablokowano zakup tej ziemi dla Polaków. W gospodarce także, na którą się powołuje często Prawo i Sprawiedliwość, mówiąc, że takim kołem zamachowym będzie projekt pięćset złotych na od drugiego dziecka wzwyż. Warto przypomnieć i warto o tym cały czas mówić, że z tego programu wyłączonych jest trzy miliony dzieci. Wyjątkowo niesprawiedliwy program. I za chwilę ten efekt też będziemy jako taki społeczny efekt tego programu uboczny mieli, bo część dzieci otrzyma środki, a prawie połowa tych pieniędzy nie zobaczy. I chaos wprowadzony w edukacji. To jest kolejny element działania tej złej zmiany. Dzisiaj samorządy borykają się z wielkimi problemami z miejscami w przedszkolach. Powrót do siedmiu lat, kiedy dzieci idą do szkoły obowiązkowo, powoduje olbrzymi chaos w placówkach, potrzebę zwalniania nauczycieli i e, duże ograniczenia, jeśli chodzi o budżety oświatowe w gminach. I jest jeszcze coś, czego nikt się nie spodziewał, bo można było w czasie kampanii wyborczej usłyszeć wiele zapowiedzi Prawa i Sprawiedliwości, ale nie ostrzegali Polaków przed tym, że chcą uderzyć w podstawy polskiej demokracji, że rząd Prawa i Sprawiedliwości chce uderzyć w Trybunał Konstytucyjny. Te pół roku to dwie ustawy, które demolują Trybunał Konstytucyjny i trzecia złożona przez PiS, wbrew głosom, opiniom środowisk naukowych, wbrew głosom ekspertów, PiS uparcie demoluje Konstytucję, Trybunał Konstytucyjny. Tu jest chyba najbardziej widoczne to działanie wbrew demokratycznym regułom, wbrew państwu prawa, wbrew fundamentom demokracji, jakim jest trójpodział władzy. No i na koniec, ta mowa nienawiści, to dzielenie Polaków wprowadzone przez Prawo i Sprawiedliwość. W ocenie polityków PiSu wszystkie osoby, które nie popierają rządu, zasługują na epitety, którymi na prawo i lewo szafują politycy Prawa i Sprawiedliwości. To jest sześć miesięcy dzielenia głębokiego Polaków, obrażania Polaków, którzy myślą inaczej niż rząd. Czego Polacy nie mogli się spodziewać i chyba nie było nigdy w historii tak głębokich podziałów wykopanych przez rządzących. To jest nasza ocena w skrócie, w pigułce. Resztę znajdziecie Państwo w tym dokumencie, który otrzymacie Państwo zaraz po konferencji prasowej.
Zawsze jest tak, że pół roku to też wnioski nie tylko przecież merytoryczne, to zawsze wnioski personalne. Chciałoby się podsumować i złożyć wniosek o wotum nieufności dla jednego, drugiego czy trzeciego ministrów. Ich jest wielu i, i większość za, na to zasługuje. A dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć, że tak naprawdę chcielibyśmy złożyć wniosek o wotum nieufności dla Jarosława Kaczyńskiego, bo on jest politykiem, który jest nad premierem, nad prezydentem i który jest odpowiedzialny za cały ten chaos i złą zmianę. On bierze za to polityczną odpowiedzialność. Chcemy przypomnieć Polakom, żeby o tym pamiętali dzisiaj, jutro i przy następnych wyborach.
Tego rządu nie ma. To jest grupa, która tylko administruje, a ten, który rządzi, siedzi w fotelu poselskim, nie zajmując żadnych stanowisk. Tym jeszcze ważniejsza jest rola Sejmu i rola parlamentu, jako tej izby, która ma kontrolować działania Rządu. W ostatnich miesiącach, w tych sześciu miesiącach mamy do czynienia z kneblowaniem ust opozycji w Sejmie. To, jak marszałek Kuchciński prowadzi obrady, zakrawa na skandal. Ostatnie wydarzenia, kiedy posłowie Platformy Obywatelskiej karani są finansowo za to, że próbują zabrać zdanie w ważnych kwestiach i marszałek wyłącza im mikrofon, a potem karze finansowo, pokazuje, że PiS próbuje zamknąć usta opozycji i zamknąć kontrolę demokratyczną nad rządami swojej partii. Dlatego Platforma Obywatelska złoży wniosek o odwołanie marszałka Kuchcińskiego z pełnionej funkcji, tak aby następca wypełniał rolę konstytucyjną, jaką ma marszałek Sejmu, czyli prowadził obrady Izby i pilnował, żeby Sejm był izbą, która kontroluje rząd, czego dzisiaj nie ma.